W kwadransie z historią. Dzień dobry, mówi Państwu Robert Dzięba. Tym razem podczas naszego spotkania pozwoliłem sobie opracować temat, który już dawno dla Państwa przygotowałem, ale tak jakoś nigdy nie było czasu do tego, żeby go dokończyć, więc taki trochę niedokończony temat. Za chwilę Państwo zobaczycie, usłyszycie dlaczego tyle pracy regularnie jest, że nie zawsze można pewne rzeczy sprawdzić, zwłaszcza w zakresie współczesnym, więc będę się opierał na pewnego rodzaju hipotezie. No dobrze. To jaki to, moi drodzy, temat? To temat związany z dzielnicami Kołobrzegu. Osiedla i okolice. O, moglibyśmy nawet tak, myślę, powiedzieć. Ze względu na to, że czasami Państwo pytacie, Radzikowo, prawda, Załęże pojawia się taka nazwa. Skąd to się wzięło i jak to, proszę Państwa, stosujemy? A zwłaszcza, że właśnie, no, część tych nazw stosowana jest dosyć dowolnie. Na jednej mapie jest tak, na innej nijak i jedni mówią jeszcze inaczej. I w sumie to nie wiadomo do końca, jak to stosować. Proszę Państwa, jest kilka opracowań w tym zakresie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ukazał się taki ciekawy artykuł w kulisach kołobrzeskich Józefa Macieja Sprutty, między innymi, który traktował o tej kwestii, albowiem no, temat ten nigdy nie powrócił. A myślę, że jest to dobra okazja ku temu, aby nieco na ten temat powiedzieć. Sprawa pierwsza, proszę Państwa, w dawnych czasach poszczególne części Kołobrzegu, dzisiaj może byśmy powiedzieli dzielnice, może bardziej jednak słusznie byłoby mówić zwrotem osiedle, miały swoje nazwy. One wykształcały się już w okresie średniowiecznym jako obszary pomocnicze dla funkcjonowania Kołobrzegu i przetrwały przez wiele stuleci. Tam mieszkali Kołobrzeżanie, tam prowadzona była określona działalność, różna. Kołobrzeg miał pięć przedmieść. Pierwsze, ja już o tym mówiłem, to Panewniki. Obecnie Aleja Pierwszej Armii Wojska Polskiego, następnie Ujście, to rejon portu z fortem Ujście, czyli cały ten teren od ulicy Armii Krajowej, de facto rzecz biorąc na północ, północny zachód. Następnie przedmieście Geldern, w okolice ulicy Trzebiatowskiej, przedmieście Lęborskie, czyli ulica Bogusława Dziesiątego, obecna Grochowska, a także przedmieście Stiebenhagen od strony dworca, ulica Unii Lubelskiej i tam przynależne. Byśmy dzisiaj powiedzieli to w ten sposób. Tereny te były oczywiście w średniowieczu chronione, były tam fortalicje. Ja chyba w Gazecie Kołobrzeskiej na ten temat szerzej, proszę Państwa, pisałem, tak więc odsyłam do tego materiału, gdy ktoś był bardziej szerzej zainteresowany. Natomiast kiedy Kołobrzeg był przyjmowany przez władze polskie, przez polską administrację, trzeba było pewne rzeczy uregulować. I taka regulacja również została przeprowadzona. Faktycznie tak też się stało. Po pierwsze, działająca tutaj specjalistyczna komisja do spraw ustalania nazw miejscowych pod kierownictwem profesora Stanisława Srokowskiego, ona tutaj powybierała te wszystkie rzeczy. Proszę Państwa, nadano temu moc urzędową, to, to po pierwsze, i sprawdziłem te przepisy i tak jak ja tutaj sobie zerkam na te obowiązujące informacje, no to proszę Państwa, one dalej obowiązują, bo sprawdziłem sobie przed chwilą w wykazie aktów prawnych i te przepisy, które mówią o nazewnictwie miejscowym, nie tylko Kołobrzegu, a więc rozporządzenie ministrów administracji publicznej ziem odzyskanych z dnia pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku o przywróceniu i ustaleniu urzędowych nazw miejscowości, status aktu prawnego, proszę Państwa, obowiązujący. Tak samo rozporządzenie ministrów administracji z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Dalej te dokumenty obowiązują i tam nazwy poszczególnych terenów kołobrzeskich, które narastały na przełomie stuleci, za chwilę o tym, dostały odpowiedniki polskie. One zostały ugruntowane następnie w Polskim Towarzystwie Geograficznym, które utwierdziło nas w przekonaniu w pięćdziesiątym pierwszym roku, że tak to powinno funkcjonować. Wydano słownik nazw geograficznych Polski Zachodniej i Północnej. Redaktorem tego wydania jest Stanisław, Stanisław Rosponda. Ale proszę Państwa, no, no właśnie, jak już patrząc na te, na te dokumenty przepisowe, no to mamy mm, Przedmieście Minde, czyli Ujście. Ono otrzymuje nazwę Budzim. Tak to nazwano. <laughs> Więc nazwa kompletnie nieużywana. Proszę wyobrazić sobie, że te tereny z, z latarnią morską, z ulicą towarową, czy też obrońców Westerplatte nazywamy dzisiaj, gdzie mieszkasz, na Budzimiu. Kolejna dzielnica to Grünhausen. Zachodnia część ulicy Jedności Narodowej, Jana trzeciego Sobieskiego, Kasztanowa, ulica tam, tam, tam gdzie był taki szaniec zielony, była tam, tam taka fortyfikacja, to otrzymało nazwę Gorzyszewo. Tak się ta część Kołobrzegu nazywa. Następnie moja ulubiona nazwa, Siederlande, dlatego że, proszę Państwa, kiedyś ją nieprawidłowo przetłumaczyłem, bo niemieckie Sieder, i, czyli grzać. A, i szukałem nazwy, tak słodko nazwałem sobie Siederlande, Grzejnikowo. A to od ważenia, proszę Państwa, soli, a więc tutaj mamy zaznaczone północna część ulicy Sienkiewicza, Rybacka, Jedności Narodowej, spora część zachodniej dzielnicy, ale, nie, ale niekoniecznie, niekoniecznie, bo to jest, proszę Państwa, to nieco płynne. W każdym razie nazywano to Kostrzewnem. Tak się to nazywało, dlatego dzisiaj także przystanek kolejowy, który onegdaj nazywał się właśnie Kostrzewno, dzisiaj nosi nazwę Kołobrzeg Stadion. Następnie Lęborskie Przedmieście, czyli Lauenburger Vorstadt, czyli ulica Kupiecka Bogusława Dziesiątego, otrzymuje nazwę Lęborskie Przedmieście, przetłumaczono to wprost. Zabudowa terenowa koło Kądzielna przy ulicy Koszalińskiej sześćdziesiąt osiem. Tam, gdzie, proszę Państwa, znajdowała się Reduta Polska, dzisiaj to się nazywa osiedle chyba Magnolia bodajże, to nazywa się według dokumentacji polskiej Lubinia. Lubinia, tak się to nazywało. Następnie obszar nad morzem, Wineta z Elysium, to Lubostronie. Tak to wyglądało. Spojrzę sobie jeszcze, proszę Państwa, na mapę. Ja nie mam tego zaznaczonego na tej na mapie, którą ja mam tutaj właśnie z kulis kołobrzeskich, tego nie ma zaznaczonego, aczkolwiek tutaj ten obszar nad morzem koło Podczela tak się w ten sposób nazywa. Następnie północna część ulicy Wschodniej Morawskiego, Amstrande, to Luboszyce.
Tak, czyli dzisiaj Hotel Marine znajduje się w Luboszycach, proszę Państwa. Las Kołobrzeski, Kolberger Stadtwald otrzymuje Podczele, taką nazwę. Natomiast obszar ulicy właśnie, dlatego mówiłem, że niekoniecznie to są te granice, obszar Wyspy Solnej, ulica Warzelnica, który nazywał się Salzberg, otrzymuje nazwę Podzamcze. Czyli na przykład Reduta Morast jest na Podzamczu. Bardzo ciekawa <laughs> nazwa. Następnie teren od ulicy Łokietka do ulicy Jagiełły, Stadtfeld, w dokumentacji uzyskał nazwę Psary. Czyli ta część tej dzielnicy właśnie, która tam się znajduje, zaczynając się mniej więcej od nieistniejącej dzisiaj drogi prowadzącej do osiedla Mirocice, nazywała się Psary. Następnie mieliśmy dwie nazwy. Radzikowo, obecna nazwa Radzikowo, odnosiła się do dzielnicy Neugeldern, dawniej tylko zabudowa mieszkaniowa przy ulicy Cisowej. Natomiast przedmieście Gelder, czyli Geldervorstadt, obszar pomiędzy ulicą pierwszego Maja, Artyleryjską, Wolności i częściowo Trzebiatowskiej od strony kanału Drzewnego, to przedmieście radzikowskie. Nazwa dzisiaj nieobowiązująca de facto rzecz biorąc, bo mamy Radzikowo, a proszę Państwa, ktoś się kiedyś ze mną nawet sprzeczał. Przedmieście Radzikowskie również jest nazwą jak najbardziej obowiązującą. No i nazwa ciekawa, która się zachowała w, na naszych mapach i obowiązuje ona. To jest teren przy ulicy szóstej Dywizji Piechoty, ulica Świętego Wojciecha i Witkowice, Karlsberg, tak to nazywało się przed wojną. Cmentarz, ten, na którym dzisiaj chowamy naszych zmarłych, był cmentarzem na Karlsbergu, czyli góra Karla, bo jest to wzniesienie. Był jeszcze Kauzenberg, ale to już dzisiaj miejscowość bez praw. I to się nazywa, proszę Państwa, Więcemino. Więcemino jest na wysokości Budzistowa przy cmentarzu i tak również ta, ta, ta część Kołobrzegu tę nazwę ma. Co ciekawe, dzisiaj została nam tylko ulica Witkowice i mówimy na Witkowicach, a powinniśmy mówić na Więceminie. Ja osobiście, proszę Państwa, częściowo też jestem tym zdziwiony, dlatego że będę sprawdzał, będę wyjaśniał, czy te nazwy faktycznie obowiązują. To jest ta rzecz, której nie zdążyłem zrobić, bo po prostu muszę takie zapytanie złożyć, bo być może jest coś, czego nie dostrzegłem i po prostu mamy do czynienia wyłącznie z historią i te nazwy już nie obowiązują, a obowiązuje nas dziewięć kołobrzeskich osiedli, jak chociażby nazwa Zamoście. Osiedle Zamoście mamy taki, taką nazwę. Następnie, proszę Państwa, tereny tutaj naszej redakcji miasta Kołobrzeg, czyli okolicy ulicy Okopowej, to, to Stubenhagen. I tutaj mamy nazwę przedmieścia kołobrzeskiego obowiązującego już w okresie średniowiecza. Temu nadano nazwę Zielenin.
Tak więc tutaj okolice szkoły podstawowej numer cztery, szkoły podstawowej numer siedem to Zielenin. I ostatnia nazwa to obszar opuszczony. Tam dzisiaj nic nie ma. Przy drodze krajowej numer jedenaście, Schulerbrink, to Żółczyce. Tak się to nazywało. Na Schulerbrinku, jak sięgam pamięcią, a nie chciałbym wprowadzić Państwa w błąd, był przystanek kolejowy na trasie, na szlaku z Kołobrzegu do Koszalina. Tak więc tak to, tak to wygląda. Jest to, proszę Państwa, bardzo ciekawa, interesująca historia. Myślę, że warto byłoby do niej wrócić i sięgnąć i zobaczyć, czy no nie mamy obowiązującej dokumentacji. No, to są polskie nazwy i tak jak Lęborskie Przedmieście obowiązuje, proszę Państwa. Używamy Podczele, obowiązujące jest Radzikowo, Więcemino tu i tam, a przede wszystkim ulica Witkowice. No to trzeba zobaczyć. I tak myślę, takie zadanie domowe sobie postawię. Być może Państwo zrobicie to szybciej, ale zobaczymy, czy to obowiązuje i czy czasami, no ale no są to dokumenty, bo bardzo poważne jest to rozporządzenie. No chyba że było jakieś, które to zmieniało, ale sprawdzimy. Czy w takim razie nie powinniśmy się pochylić nad nowymi nazwami, a także zmienić uchwałę Rady Miasta, która nadała nazwy poszczególnym obszarom, być może nie do końca prawidłowo. To jest taka ciekawostka. Muszę powiedzieć właśnie, że od pewnego czasu przymierzałem się do tych wszystkich nazw. Tak więc pozwolę się sobie Państwu wymienić je jeszcze raz, tak jak one obowiązują, tak jak tutaj sobie je zapisałem. Budzim, Budzistowo, Gorzyszew, Kamienica. A, jeszcze obowiązywała nazwa Kamienica właśnie w Przyszańcu Kamiennym. Też taka nazwa obowiązywała, potoczna. Kostrzewno, Lęborskie Przedmieście, Lubinia, Lubostronie, Luboszyce, Podczele, Podzamcze, Psary, Radzikowo, Radzikowskie Przedmieście, Więcemino, Załęże, Zielenin, Żółczyce. Po wojnie część tych nazw miejscowych miała również nazwy potoczne. Na przykład Geldern przetłumaczono i był z tego tytułu Złotów. Szkoła podstawowa numer sześć, która została otworzona po wojnie, była szkołą funkcjonującą właśnie w Złotowie. Tak się wówczas mówiło. To są, proszę Państwa, ciekawe pozostałości naszej historii. Trzeba się z tym zmierzyć i zobaczymy, jak to będzie. Tak jak mówiłem, te nazwy są czasami złożone historycznie, powstawały w różnych okresach. Staramy się z nimi w jakiś sposób utożsamiać. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Tak więc dzisiaj o nazwach kołobrzeskich obszarów, osiedli, przedmieści. Nawet tak moglibyśmy powiedzieć. Czy dzielnice? No, możemy dyskutować. Ale tak to wygląda. Zapraszam na kolejne nasze spotkanie, cośrodowe z historią. Za uwagę dziś dziękuję, Robert Zięba. Do usłyszenia. Do zobaczenia.